Dzień dobry, Jacek Balkan, to jest Motodziennik w środę, serdecznie zapraszam, a dzisiejszy program zaczniemy od problemu, a raczej od oszustw związanych z samochodami zabytkowymi. Czasem przysyłają nam Państwo podejrzane oferty aut z tak zwanych demoludów. Trzydziestoletnie Polonezy, Skody, Łady czy duże Fiaty sprzedawane są za gigantyczne pieniądze, po kilkadziesiąt tysięcy złotych, ale mają czasem kilka, czasem kilkanaście tysięcy przebiegu i podobno są to przebiegi oryginalne. Różnie z tym jest. Czasem faktycznie można trafić egzemplarz, który się uchował, ale najczęściej mamy do czynienia z mniej lub bardziej udaną mistyfikacją. Egzemplarz w dobrym stanie, który kosztuje dwa, może trzy tysiące, do tego jego remont, a części są przecież bardzo tanie, góra osiem tysięcy, do tego wymyślona historia gratis i niezły zarobek w kieszeni. W naszym kraju trzeba mieć oczy dookoła głowy, nie tylko kupując auto zabytkowe, ale przede wszystkim takie, które zostało sprowadzone i najczęściej ma cofnięty przebieg. A w razie nieudanego zakupu jesteśmy zdani wyłącznie na siebie lub kosztowne procesy z powództwa cywilnego. W Stanach Zjednoczonych jest inaczej. Motoryzacyjnych cwaniaków też nie brakuje, ale przynajmniej jest prawo, które pomaga ich zwalczać. Przekonał się o tym właściciel Chevroleta Chevelle. Dość popularne i niedrogie auto zostało przerobione na rzadką i niezwykle drogą wersję Z szesnaście, wyróżniającą się mocniejszym silnikiem, większymi hamulcami czy zupełnie innym wnętrzem. Przerobione na tyle niedokładnie, że po wystawieniu auta do sprzedania za sto tysięcy dolarów, dodajmy, internauci błyskawicznie wykryli oszustwo. Auto miało również sfałszowany numer W I N, a raczej całą tabliczkę, na podstawie fotek znalezionych w internecie. Sprawą zainteresowała się policja, a w końcu sąd, który skazał oszusta na dwa lata więzienia w zawieszeniu. A skoro przy niezwykle rzadkich pojazdach jesteśmy, Chevroletów Z szesnaście wyprodukowano dwieście, ale koncept car o nazwie Alesi jest to tylko jeden, albo raczej był. Auto zostało zademonstrowane na targach motoryzacyjnych w Nowym Jorku w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym i właśnie trafiło do niskoseryjnej, ale zawsze produkcji. Powstanie pięćdziesiąt egzemplarzy. A czy ktoś powiedział w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym? Dokładnie. Jednak wtedy sportowy samochód z nadwozia z włókna szklanego był tylko ciekawostką, mającą udowodnić, że materiał ten nadaje się do produkcji samochodów, nawet sportowych. Potem o pomyśle zapomniano, ale właśnie dowiedzieliśmy się, że nieco zmodernizowane auto z ogromnym ośmiocylindrowym silnikiem będzie można kupić. Chętni na pewno się znajdą. A R jeden wygląda świetnie, a centralnie zamontowany widlasty motor ma sześć i dwie dziesiąte litra pojemności i w wersji wolnosącej aż sześćset koni. W opcji są jeszcze dwie turbosprężarki, dzięki czemu stado liczyć będzie aż siedemset pięćdziesiąt koni. A że to dość lekka konstrukcja, to i osiągi są rewelacyjne. Czas potrzebny na osiągnięcie setki to trzy i cztery dziesiąte sekundy, a prędkość maksymalna to ponad trzysta dwadzieścia kilometrów na godzinę. Niestety, na ten moment nie znamy jeszcze ceny. Ale skoro przy sportowych autach jesteśmy, to teraz jeszcze kilka ciekawostek z firmy Porsche. Ortodoksyjni wyznawcy modelu dziewięćset jedenaście nie mogą wybaczyć ani modelu Cayenne, ani Panamery, ani ogólnie rzecz ujmując coraz bardziej komercyjnego nastawienia małej do niedawna firmy oraz faktu, że coraz ważniejszy jest klient z Azji, zamożny, ale ze specyficznym gustem.
I będzie jeszcze dziwniej. Podobno przy okazji faceliftingu, czyli w przyszłym roku, Panamera doczeka się aż trzech wersji, wydłużonej o kilkanaście centymetrów limuzyny, kombi i cabrio. Trudno w to uwierzyć, ale jeszcze dziesięć lat temu trudno było uwierzyć w suwa, prawda? W przyszłym roku ma się również pojawić Cayenne Junior, czyli Macan, a w roku dwa tysiące szesnastym nowe Cayenne w dwóch wersjach. Jedna będzie zwykłym suwem, a druga suwem w stylu coupé, coś jak B M W X sześć. Firma Porsche zarabia każdego roku grube miliony na samochodach. Ciekawy jestem, czy ta swego rodzaju zachłanność nie spowoduje, że niektórzy klienci od tej firmy się po prostu odwrócą. Zobaczymy, jak to będzie, a teraz zapraszam na coś dla miłośników jednośladów. Dawno, dawno temu, gdy motocykl był po prostu nieco tańszym niż samochód środkiem transportu, bardziej dostępnym, zwłaszcza dla młodych ludzi, ogromną popularnością cieszyły się wózki boczne. Motocykle z koszami były produkowane głównie przez Harley'a, to w Stanach, a w naszej części świata przez czeską Jawę i radzieckie wtedy zakłady I M Z Ural. Wzorowane na B M W R siedemdziesiąt jeden M, Dniepry czy Urale powstawały przez kilkadziesiąt lat. Urale powstają zresztą do dzisiejszego dnia. Motocykl z wózkiem bocznym nie jest już zbyt często spotykany. Jego zalety czy możliwość przewiezienia trzech osób albo dwóch ze sporą porcją bagażu, czy możliwości terenowe zostały pokonane przez zdecydowanie trudniejsze, specyficzne prowadzenie oraz fakt, że taki motocykl zajmuje na drodze tyle samo niemal miejsca co samochód i przeciskanie się w korkach jest niemal zupełnie niemożliwe.
I to już wszystko na dziś. Bardzo dziękuję, kłaniam się pięknie i do zobaczenia w kolejnym odcinku już jutro.